Dzień dobry, Monika Laskowska, najlepsza polska dziennikarka. Jesteśmy na konferencji prasowej Prime Show M M A. Jest ze mną Jacek Murański. Witam serdecznie.
Witam serdecznie, pani Moniko.
Jacku, powiedz mi w ogóle na po-, samym początku, jak podoba Ci się konferencja, nowa federacja?
No, bardzo mi się podoba, tym bardziej, że jestem tutaj w nowej roli, bo zostałem przez włodarza tej federacji Kasjusza Oświecińskiego, Don Kasjo, tak jak powiedział podczas konferencji, zaproszony do współpracy w charakterze, o, nomen omen właśnie, czarnego charakteru właśnie leci trailer.
Czyli?
No, o, następny dziennikarz, który nie był podczas całego, na całej konferencji, całego wydarzenia.
Na konferencji.
No jestem oprócz, oprócz Michała Cichego, który jakby tu z ramienia sportowego moderuje to wydarzenie, to ja tutaj mam dodawać takiego smaczku właśnie czarnego charakteru, czyli no, zapowiada się fajna, dłuższa współpraca.
Czyli będziesz mieszać, będziesz takim trochę, mm, mm, trochę, będziesz prowadzącym, e, tylko takim zawadiaką, można powiedzieć.
No można, można to tak zinterpretować, tak, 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 okej.
E, ja widząc cię tutaj na konferencji myślałam, że będziesz miał walkę, kolejną walkę, a też, też, jednak, to dobrze myślałam.
To też. To też, tak, tak, to też, tak. Tak, tak. No dobrze, tylko że nie na dziewiętnastego, czy nie na nie dziewiętnastego lutego. Na dwójce, ale ten termin dwój, dwójki jeszcze jest, federacja jeszcze go nie ustalała, więc ciężko mi mówić. Mówimy tutaj o czasie przyszłym, niedokonanym.
Czy widzisz już swojego przeciwnika w tej federacji?
No to ja mogę powiedzieć o tym, jakie mamy ustalenia właśnie z Don Kasjo. Don Kasjo, tak jak powiedział, że do tego projektu przekonał poważnych inwestorów. Odpowiadam trochę naokoło, ale zaraz dojdę, do, zaraz dojdę, dojdę w punkt. Jesteśmy w A T M-ie warszawskim. A T M to jest spółka powiązana z największą w Polsce telewizją, telewizją Polsat. No właśnie, no i teraz y, dochodzimy. E, w tejże telewizji Polsat w jednym z seriali gra mój wymarzony przeciwnik, czyli Tomasz Welstrachu Oświeciński. No i Kasjo prowadzi takie rozmowy ze swoimi wspólnikami, które mają doprowadzić właśnie do tej mojej walce, które, walki, która jest najwyżej na mojej liście życzeń.
Dlaczego właśnie Oświeciński jest, e, twoim takim priorytetem do kolejnej walki?
Jest najmocniejszy sportowo ze wszystkich, o których, o których tutaj rozmawiamy. A rozmawiamy o Marcinie Najmanie, o Tańculi, o, pojawił się tam gdzieś ten Daniel Majewski, czyli podopieczny tego trenera Mirka Oknińskiego, to easy money. A Oświeciński jest najwyżej, najwyżej, najwyżej sklasyfikowanym sportowym wyzwaniem. No i po drugie, w imię zasad, skurwysynu.
W imię zasad. No, Oświeciński to nie jest żaden strachu z Warszawy, tylko to jest konfident z Białegostoku. Thompson, który posprzedawał swoich przyjaciół w Białymstoku. Wiele żon, matek, córek, sióstr płakało przez wiele lat, bo jego, jego przyjaciele ówcześni zostali pozbawieni wolności właśnie na podstawie, na podstawie działalności Tomasza Oświecińskiego.
Czy walka z Marcinem Najmanem dojdzie do skutku? Odbędzie się?
Mam nadzieję, że tak.
Czy to będzie mm, High League?
Ja mogę mówić o tym, co jest podpisane. Podpisany jestem na Elite Fighters na dwudziestego dziewiątego stycznia. Podpisałem kontrakt na walkę z Marcinem Najmanem w hali Gliwickiej w arenie. Wziąłem, przepraszam, Elite Fighters, wziąłem poważną zaliczkę.
Elite Fighters.
Czy do tej walki federacja doprowadzi, no to już jest jakby piłka po stronie federacji, nie mnie to oceniać, ale no, ja mogę mówić o tym, co jestem podpisany. Czy z High League też, nie ukrywam, prowadzimy rozmowy, ale mogę mówić o tym, na co jestem podpisany. Jeżeli federacja skutecznie tego kontraktu nie zrealizuje, no to już jest problem nie mój, tylko federacji. Ale ja póki co oczekuję na realizację kontraktu.
Czy masz e, kontakt z Marcinem Najmanem? Czy kontaktujecie się odnośnie was, waszej walki, czy robicie to przez e, właśnie federację i inne osoby postronne?
Nie, nie, my mamy taki kontakt trochę jak Izrael z Palestyną, to znaczy mamy kontrakt, kontrakt takim kanałem dyplomatycznym. Darek Kazimierz, Kazim, Kosowski, przepraszam, Darek Kosowski, ten wspólnik Najmana, to jest taki właśnie ten kontakt dyplomatyczny i z Kosowskim w przeciwieństwie do Najmana, tak, rozmawiam prywatnie z Kosowskim, tak. Także tu można powiedzieć, że jest, jest ten kontakt poprzez Kosowskiego.
Czy podczas negocjacji rozmów e, miało miejsce takie, że ta walka jednak mogłaby się odbyć e, w M M A V I P?
A nie, nie, to w żadnym wypadku, ja, nie, nie, to ja nawet tam padła kwota pół miliona, ja powiedziałem, żeby już przestali jakby podbijać stawkę, ani pół, ani milion, ani półtorej miliona. Ja w Federacji M M A V I P, z przyczyn, o których już wcześniej mówiłem szeroko, nie będę się teraz powtarzał, nie zawalczę. Po prostu nie zawalczę tam za żadne pieniądze. Także jeżeli walka z Najmanem, to na pewno nie w jego federacji, nie w M M A V I P.
Wróćmy w takim razie do Prime Show M M A, bo to jest bardzo ważne. E, Twoja czarna, po, po, czarna, no dziś, dziś czarna postać, czarny charakter.
Czarny charakter, czarny charakter.
E, będziesz mógł wykorzystać swoje zdolności aktorskie, rozumiem, tak?
No i taka była koncepcja Kasjusza Życińskiego, Don Kasjo, który, tak jak powiedział podczas konferencji, zwrócił się do mnie z takim pomysłem jakiś czas temu. No, przedstawił propozycję właśnie tego czarnego charakteru. Ja tą propozycję zaakceptowałem. No i oto jestem.
E, czy będzie pisany scenariusz odnośnie twojej postaci, czy jednak to będzie e, improwizacja? A może pół na pół?
Pół na pół. Tak, dużo na spontanie, tak.
Genialnie, uwielbiam właśnie, jeżeli...
O, proszę bardzo, cały czas leci trailer. No to jestem ja.
Wow, pięknie. <laughs> A la Gwiezdne Wojny wręcz.
No, coś taki Lord Vader, tak, tak. Coś, coś tak, tak, tak sobie to, tak sobie to federacja wymyśliła, tak.
Połączenie. Genialna sprawa, musicie zobaczyć trailera. E, no i przede wszystkim ja czekam, żeby zobaczyć cię w akcji. Mm, Czy już myślisz o tym, e, jak to będzie wszystko wyglądać, jak będziesz improwizować, czy jednak zostawiasz sobie e, spontan, spontaniczność po prostu?
No ale właśnie, droga redaktor Moniko, właśnie wracamy do punktu wyjścia, czyli nie oglądało się konferencji. Dzisiaj już było trzy godziny konferencji, podczas której ja się już zaprezentowałem widzom.
No widzowie już wiedzą, ja jeszcze nie, e, ale w takim razie odrobię pracę domową, zobaczę konferencję, mm, e, bo już zaczęłam pracę, bo pewnie gdybym nie zaczęła wcześniej, to bym została tutaj do rana.
To trzeba, trzeba odrobić pracę domową. Okej.
<laughs> E, Ja jestem bardzo ciekawa twojej postaci, twoje, e, twojego wyjścia na, na gali, e, ale również na konferencji. Na konferencji też będziemy cię mogli zobaczyć? Kolejnej?
No, no właśnie, dzisiaj była pierwsza konferencja i teraz, no, jeżeli federacja będzie z moich usług zadowolona, jeżeli te usługi będą stanowiły jakąś wartość dodaną dla federacji, to pewnie tak.
Ja muszę jednak zobaczyć, co się działo na tej konferencji. Jestem bardzo ciekawa. Jeżeli wy nie oglądaliście, to oglądajcie koniecznie i czekamy na Jacka odsłonę kolejną. E, Był ze mną Jacek Murański, Monika Laskowska. Dziękujemy serdecznie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, dziękuję również i pozdrawiam wszystkich twoich widzów.
Dziękuję ślicznie.